dwudziestego siódmego marca, czwartek. No i cóż, przyjrzyjmy się dzisiejszemu bardzo szczególnemu dniu. Jak jest się zakochanym w życiu, to każdy <laughs> dzień jest szczególny, albo gdy żyje się w uważności. Więc spójrzmy i przyjrzyjmy się temu dzisiejszemu dniu. Już z samej daty składa się on z dwudziestki siódemki. Dwudziestka siódemka jest ogromną energią wsparcia duchowego, bycia, przyczy-, bycia przyczyną zmian u innych, obrania nowych dróg życiowych. To też jest taka energia, taka, y, ujęta i widziana w różnego rodzaju systemach, która mówi o ogromnym zmęczeniu. To jest ta energia, która mówi o tym, że chciałoby się pobyć już samemu, zwłaszcza u tych wszystkich, którzy coś chronią, którzy ciągle kimś się opiekują. To są te energie, które mówią, chcę odpocząć, chcę pobyć sam, sama, chcę wyłączyć. Gdzie jest ten przycisk, który wyłącza tą czujność, tą aktywność? I zawsze jest obecna ta energia wtedy, kiedy jesteśmy bardzo mocno zmęczeni, kiedy w pewien sposób ciało nasze szwankuje, przeszkadza, wyłącza się. A kiedy jest też ta energia, kiedy ciągle musimy być po prostu jakby na topie, ciągle musimy być nienaganni, e, tak, ciągle musimy jakby uważać, żeby właśnie się nie ubrudzić, żeby mm, zaskoczyć też tak jakby czymś, tak? Poniekąd jest to też taka, taka energia, która chce zatrzymać ak-, tak jakby aktywność ludzi. Ona dzisiaj jest bardzo mocno aktywna u ludzi, tych, którzy pracują, y, żyją z social mediów. Ja dzięki Bogu nie muszę żyć z YouTube'a ani z social mediów, więc dla mnie to jest nadal tak jakby zabawa. W życiu też nigdy nic nie wiadomo też, tak? Więc dla mnie zawsze jest tak jakby ta możliwość pewnego poruszania się. Czyli co jeszcze mówi, o czym mówi ta dwudziestka siódemka? Żeby poruszać się w ramach określonej granicy. Y, bardzo często ludzie męczą się tym, że nie mogą przekroczyć też jakiejś opcji, nad czym po prostu czuwa. To też jest to właśnie to ruszenie się, by nie wyjść z kadru jakiegoś, nie wyjść z jakiegoś obiegu, nie wyjść z jakiegoś kręgu wsparcia, czy zainteresowania tak zwanie innych, czy wspierania różnego, y, y, różnych spraw. To jest dobry dzień na to, jeżeli y, wszyscy y, w różnej opcji, ja znam najczęściej jednak takie porównanie, kiedy staramy się o coś w różnych instytucjach, tak? To jest czwartek, z reguły na początku tygodnia ludzie załatwiają takie sprawy, ale jest to sprzyjające, kiedy i wszystko to, co należy złożyć, też pamiętać o tym, gdzie my mamy coś dostać, być w określonym miejscu i czasie, więc warto sobie zapisać, zaplanować, przypomnieć sobie albo przejrzeć swój kalendarz, czy nie jesteście gdzieś umówieni, czy na ten tydzień, czy na następny, bo jednocześnie to dzisiaj zaznaczają się bardzo mocno te energie aktywności, które mogą być, nie wiem, w przyszłym tygodniu czy w przyszłym miesiącu, więc sprawdźcie swoje terminarze. Bądźcie w tym uważni i czujni. Kluczem wcielenia dzisiejszego dnia jest trzydziestka i to jest bardzo ważna karta i pozwólcie, karta, energia, pozwólcie, że przyjrzę się kartami tej energii najpierw, dobrze? Więc zobaczmy.
Energia czwartek, dwudziesty siódmy marzec. Energia dzisiejszego dnia to diabeł odwrócony. Mówiłam. Mhm. To przyjrzyjmy się tej energii, która będzie wspierała nas w tej energii, <laughs> tak? Żeby nie skusić. Ale ona ma też dobre znaczenie swoje. Rydwan, prosta. I przyjrzyjmy się energii, na którą powinniśmy zważać, bo to może być nas blokować, tak? Albo coś, co może pójść tak zwanie nie tak. I jest to dziesiątka mieczy odwrócona. Bardzo specyficzny dzień i rzeczywiście on tutaj y, potrzebuje pewnego karta. Dlaczego ten dzień jest taki ważny i w czym szczególny, to jest giermek y, kielichowy. Uwaga na wszelkiego rodzaju y, środowiska, na wszelkiego rodzaju tak zwane towarzystwo, które może skusić, gdzie możemy pójść niechcący. I tutaj karty ewidentnie mówią, idź dzisiaj własną drogą. Pójdziesz tam, gdzie kieruje ciebie sumienie, szlachetność i wszystko też to, co wczoraj było obecne w naszym życiu. Czy to ci przypomniało tak zwanie o czymś? Dlatego, że ten dzisiejszy dzień to jest ten dzień, w którym można się czemuś po prostu pokusić. To jest opcja pójdź dalej, nie stój w miejscu, nie zatrzymuj się. Jest, nawet jeżeli to wymaga pewnych po prostu działań, być może jakiejś ostrej, zdecydowanej postawy wobec dziecka albo wobec jakiejś grupy ludzi. Ale ja tutaj stałam się, bo on mówi, nie daj sobie pofolgować, ten diabeł odwrócony mówi. Są, on mówi też o tym, że to jest dzień, mam na tym ogromne doświadczenie, które towarzyszy mi w moim zawodzie całe życie dotychczasowe. I to jest karta, która mówi o tym, żeby, że jest to niebywała okazja życiowa, która mówi, że możesz się pokusić, nie daj się pokusić. Każda sytuacja ma swoje wyjście, czasami niestandardowe w sytuacji. Trzeba wiedzieć, kiedy się wycofać lub kiedy postęp-, postąpić w pewien określony sposób, nie dając się wkręcić, nawet jeśli na to są określone argumenty. Bardzo na to uważajcie. I tutaj pozwolę sobie znowu, chociaż raz, już wtedy, kiedy już staram się filmiki robić krótsze, przekazać taką istotę rzeczy, bo to jest bardzo ważny przykład. Kiedyś swojego czasu z poczty pantoflowej, czyli z jakiegoś środowiska, yy, przyszły do mnie dwie osoby. A w zasadzie przyszła dziewczyna po mężczyźnie, który był jakiś czas temu i nie wiedzieli, że będą u mnie dosłownie w bardzo krótkim okresie czasu. Ja nie wiedziałam, o które kto pyta, wiedziałam tylko z jakiego, z jakiej, z której gałęzi oni są. I w pewnym momencie myślę, że ta dziewczyna na początku myślała i ja mogłam, i pojawiają się myśli, będę skracała ile się da. O, zadała pytanie, mmm, ja wiem, bo on był tydzień temu, czy dwa tygodnie, ja wszystko pamiętam, mogę jej powiedzieć, mogę zabłysnąć, mogę wyjść, tak? Jest też taka opcja i się o tym wie, tak? Że o kurczę, to jest taka sytuacja, w której generalnie yy, Jak powiem i przyznam się, to też będę wiedziała. I trzeba się w odpowiedniej poszłam, papierosa zapaliłem. Co ja mam zrobić w tej sytuacji? Bo wszystko mówi, no trzeba zachować yy, yy, indywidualność, trzeba zachować yy, hierarchię, zasady trzymania się, postępowania. Ale te zasady były tutaj bezużyteczne i mogły w jakiś sposób niechcąco naginać naszą intencję. I w pewnym momencie w końcu usiadłam i mówię, ja wiem, że tego nie powinnam robić, ale ja wiem o kogo, o co ty pytasz. Mało tego, ten człowiek był u mnie tutaj, ja nie muszę wykładać nawet kart, żeby powiedzieć ci wszystko o tej sytuacji. I słuchajcie, moje grono klientów, no zrozumiała to i mówi, dobrze, że pani powiedziała, bo ten papieros myślała, że ja Bóg wie, co tam zobaczyłam w tych kartach. Ja rozłożyłam karty i słyszałam o pytanie i mnie płoty, pot oblał. Nie dajcie się skusić, nie szukajcie usprawiedliwień na różne sytuacje, że wy tak możecie, żeby coś uszknąć, co zyskacie, bo i tak jeśli powstrzymacie się przed tym, możecie zmienić albo zszarpać swoją reputację, czy swoją pracę, to co robicie, albo możecie zyskać jakieś po prostu tak zwane mm, profity, wyjście, posunąć się dalej, ale to, kurczę, to jest też energia bardzo dużych przełomów. Za sekundkę jeszcze o nich powiem, zwłaszcza dla związków, dla ludzi. Ta, ten, ta dziesiątka mieczy tutaj mówi, że przekonfiguruje się twoje życie od ciebie, od tego, na ile się pokusisz i jakie usprawiedliwienie dla siebie znajdziesz, czy jaki interes w tym znajdziesz, spowoduje to, że możesz wygrać przysłowiową szóstkę w lotto to życiową albo i nie. I tak jak powiedziałam tutaj, ponieważ powiedziałam o tym, moje grono klientów i moja rzetelność, tak jakby pewna, poszły znacznie po prostu w górę i no i właśnie, i miałam bardzo długo i mam nadal, chociaż już teraz pracuję troszeczkę też tak jakby inaczej, tą opinię, że każdy może pójść, brat, swat i bardzo bliska rodzina i jestem w stanie poradzić sobie z tą sprawą tak, żeby nie mówić o pewnych rzeczach, ale jednocześnie jest taka zasada, jeżeli to jest dla dobra wszystkich, jest to też punkt, że ja wtedy po prostu powiem. Mhm. Bardzo piękna energia. Kochani moi, jest ogromny przełom, kiedy pójdziecie tak zwanie do przodu, tylko trzeba się bardzo ładnie w tym po prostu uczciwie ustawić. Dla tych wszystkich, którzy są tymi trzydziestkami, ponieważ dwadzieścia siedem i trzy to jest trzydziestka e, mm, tarotowa. To jest też trzydziestka, która bardzo często i znane jest to, znamienita, chociaż nie jest ani mistrzowska, ani nic, tylko pomnożona cesarzowa, jakby można powiedzieć tarotowa. To jest ta energia, która mówi, że ludzie późno, dla, pisane jest dla takich ludzi, którzy mają czy w kluczu wcielenia, czy gdziekolwiek trzydziestki, późne za mąż pójście tak zwane, że czasami staropanieństwo to było, czasami po prostu możliwość, której kiedyś nie było, życia z kimś i nie musimy się z kimś wiązać, tak? To jest ta energia, która mówi o pewnej indywidualności dla tych, którzy chcą się uwolnić, chcą już być sami, tak? Pewne poświadczenia, doświadczenia i sytuacje sprzyjające, budujące poczucie bezpieczeństwa, ale też ci wszyscy, którzy szukają tej drugiej połowy swojej, tego kogoś na życie, to przy tym dniu, przy tej trzydziestce kluczów wcielenia, to jest to, co następuje przełom. Jest to bardzo dobry dzień na terapię rodzinne, ponieważ tylko też trzeba znowu uważać, ponieważ przy tej trzydziestce która mówi też często, wręcz się mówi, że tutaj pisane są rozwody, jakieś sprawy rozdzielenia w parze, animocje i wszystko to, to jest dobry dzień na to, żeby nie dać się skusić, żeby zadecydować też, czy chcecie kogoś oszukiwać też, tak? Czy, yy, czy ten układ wam odpowiada, czy odnalezienie prawdy i takiego czucia satysfakcji, wyzwolenia pewnego, jeśli chodzi i o związek, i różnego rodzaju relacje. Dla niektórych może się tak zwanie wydać. I trzeba mieć to po prostu, wziąć to pod uwagę. Jest to też ta energia, która mówi idź dalej. Do tej pory nie mogłaś, nie mogłaś znaleźć odpowiedniego partnera. Być może była to karma odrabiana po rodzie, po rodzicach, ponieważ nie mówi się o tym, jakie karmy mamy, przez to, że któryś z rodziców tak zwanie, już najprościej, najśmieszniej, tak kolokwializując, wprowadzając lekką atmosferę, można powiedzieć, poszło w tango, tak się na Podlasiu mówi. Natomiast tak zwanie wtedy, kiedy są zdrady, kiedy są e, wyjścia, kiedy wszystko to, co się dzieje, nie jest zwykłą zdradą, tylko tym przejściem na wyższy level, że tu już można, trzeba będzie się ewidentnie ułożyć albo w jedną, albo w drugą stronę i podjąć jakieś decyzje, tak? Ym, dzielące też tak jakby pewne nasze, to, co chcemy, tego, czego chcemy osiągnąć w naszym związku, albo upewnić się ku pewności. O. I tutaj generalnie jeszcze jest ostrzeżenie przed tym, że jeżeli wasze relacje partnerskie, e, romansowe są w jednym tak zwanym środowisku, co bardzo często się niestety zdarza, to tutaj też bardzo uwaga, bo tutaj ktoś ewidentnie to po prostu zauważy, nie, żeby potem nie być tym szantażowanym, albo żeby się nie mówiło o was po prostu tak zwanie po cichu, zwłaszcza jeśli planujecie tak zwanie rozwody, rozstania różnego rodzaju i nie, pod, i nie chcecie ukryć, tak, że to będzie z waszej po prostu tak zwanie winy, bo to różnie tak zwanie bywa. Natomiast to jest też ostrzeżenie i tak jakby opcja, że powiedz szefowi, nie bierz niczego z tego miejsca pracy, jeśli planujesz jakby, nie wiem, zdradzić, czy wprowadzić zmiany w miejscu, w którym jesteś i może to być też miejsce pracy, tak? Więc tutaj nie pakować danych klientów też, tak, nie zabierać, nie podbierać, bo pójdzie się po prostu tam. Dlatego też, że też o was to nie będzie dobrze świadczyło. Nie będzie to niczym po prostu tak zwanie dobrym. Idź do przodu, cokolwiek będzie, ale w kontekście uczciwości, w kontekście gotowym też z pewnymi sytuacjami takimi, gdzie będzie trzeba się po prostu tak zwanie rozstać, bo też na tym mniejszym wymiarze to też jest za tym. I uwaga, tak zwanie jak powiedziałam, na wszystkie fiku-miku, zwłaszcza niepoważne, ponieważ te sprawy mogą bardzo mocno obejść się na waszym życiu, a jeżeli to jest po prostu poważne, tak, w zasadzie trzeba będzie zdecydować o tym, czy warto takie sobie, czy to jest coś po prostu poważnego, bo można tutaj się doigrać, kiedy ta sprawa tak zwanie wyjdzie. Jedna i druga strona będzie miała ogromny tak zwany żal. Wszystko, co dotyczy, umawiacie się z tym inwestorem, czy z tym klientem na coś, tak? A tu później, ale chcecie zobaczyć, ale każdemu dajecie, że będziecie, a później tak zwanie odgadacie. Bardzo uważajcie, zwłaszcza kiedy trzymacie kilka srok za ogon, To jest w zasadzie chyba po raz pierwszy taka duża energia przestrogi, ponieważ ona wprowadzi bardzo duże zmiany. Wszystko, cokolwiek słyszycie, że coś może się skończyć i dobrze, i niedobrze, warto wziąć po prostu pod, pod uwagę, ponieważ ta energia tego diabła jest nieobliczalna, ale jest też ogromnym fartem życiowym, jeśli właśnie postawi się. Możecie coś rozmawiać, ktoś usłyszy, dostaniecie później. Ja już wiem, ja już znam, ja już uf, poznałam panią, pana, ufam, że pan, pani jest uczciwa. Proszę, to jest za darmo na ten czas, można z tego korzystać. Nie przepalcie tej energii. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego. To chyba do tej pory najdłuższy od pewnego czasu filmik. Tutaj kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję. No i że pożytecznie się okaże.